No, zabici upadek dwadzieścia. No dobra, niech będzie w tej grze. Dobra, jakoś kijowo upadł i... No wypadki chodzą po ludziach. Dobra, co my tu mamy? Hmm. Ej, coś tam było. A, tam była tylko amunicja. Dobra, parę granatów. Tak, parę granatów? Tak, pięć. Tu nic nie ma. Tam widzę skrzynkę. No luz. Okej. Jest ta skrzynka. Gdzie ty jesteś? Okej, dawać te granaty. W ogóle tą amunicję do strzelby. Okej, dziewięćdziesiąt jeden procent. Co to jeszcze może być do zniszczenia? To raczej w skrzynkach nic nie będzie ukryte. Hmm. Tu jest jakieś autko. Chyba że coś będzie na drodze prowadzącej do tego obozu. Hmm, właśnie. Jakieś magazyny tu jeszcze są. Dobra, jedną skrzynkę widzę. Drugą też.
Pięknie. Dobra, spadamy stąd. Hmm. Ktoś mnie jeszcze zainteresował, co tam jest takie wystające z ziemi. Właśnie to. Uuu, to chyba były jakieś słupki zostawiali. Z drugiej strony takiego czegoś nie ma. Okej, no to co, ludziska, może sobie jeszcze jedną jakąś um, walniemy. Hmm. Może to. Okej, wiadomości.
Scientists from the Institute of Volcanic Activities explained that the explosions reported from the mountains of Gunung Gila Pangkat were small eruptions of a hitherto unknown, active and very benign volcano which has now disappeared.
Okej, aktywności wulkaniczne. No ciekawie, ciekawie. Ej, nie w tą stronę lecę. Mm, teraz dobrze. No mi się wydaje, że jakaś stacja radarowa. Na tym wzniesieniu. To jest chyba... Tak, no, w sumie muszę prosto lecieć. Dawaj ten wózek. Babo. Okej, co my tu mamy? <laughs> Dobra. Pora skręcić. Okej, mocno się musiałeś trzymać. Tej kierownicy. No. A! O, wysiadaj, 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 wysiadaj. No. Dobra. To zaczynamy zabawę.
Requesting air support!
Okej.
Air support on the way.
Udało się.
thirty seconds.
O matko, jeszcze helikoptery i te gówna nadjeżdżają.
We got a positive! Send backup!
No. Załatwione. Gdzie jest ten drugi koleś? Tam gdzieś się włóczy ten helikopter. A, to zrzut zrobili spadochroniarzy. Dobra. Bo poleciał w jasną cholerę. No okej, odpalamy, odpalajmy to dziadostwo. No pięknie. No i po sprawie. <laughs> Święty spokój. Ciekawe, jak się tym pilotuje. Mm. Świetny sprzęcior. No, to jest parę mostów nawet. Świetnie. <laughs> No cóż, ludziska. O się chyba z wami tym razem w tym odcinku prędzej pożegnam. I co? Zobaczymy się w kolejnej misji od urolowców. Może troszeczkę bardziej ten teren wyczyścimy. Hmm, tylko ciekawe, czy ja tu mogę baza danych. Pojazdy. Hmm, profile. Co my tu mamy? Tak z ciekawości. Tom Sheldon. J. Tan. Młody Pany. A jest stary Pany? Maria Kane. Sir Irwan. A to jest od relowców. Boloson Tosi. <laughs> Komunistka. No. Raczej to jest dyktator. Dobra, tych panów już znamy. Rico Rodriguez. dwudziestego piątego stycznia.
czwartego lipca, Święto Niepodległości. trzynastego marzec. Tak ciekawe się co zacząć, kto, jak, kto kiedy mniej więcej się urodził. szesnastego grudzień. Uj, chłopie, masz przesraną datę. trzydziesty pierwszy październik. dwudziestego drugiego kwietnia, Bolo. W sierpniu. Ty we wrześniu, dobra. Resztę poznamy kiedy indziej. Dane wywiadu, co my tu mamy? Pana... Mhm. Dobra, znam to. Podstawy spadochroniarstwa. Uwaga. Uwaga, co to jest uwaga? Aha, dobra. To znam. Chwytak też znamy. Podstawy obsługi broni też znamy. Zasoby. Aha. Przekażcie ludziom Sheltona. Tak, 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 to wiem. Sabotaż. Dobra, dobra, dobra. Chaos panowie jest silne spostrzeżenie infrastruktury państwa. Dobra, sabotaż znamy, ładunki wybuchowe też znamy. Taktyka walki. O. A co? Żeby, co? Żeby jak biec? Lewy shift. Aha, dobra, to wiem, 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 wiem. Sztuczki kaskaderskie. No, to jest całkiem niezłe. Eee, czarny rynek to znam. Uralowcy, frakcja. To są taktyki walki. Coś wojnym chwytakiem do pojazdu i wlekąc go tu za nim. Hmm. Leczenie. No, ciekawe. Piniata to znamy. Upadek znamy. Powieszenie. Przypnij wroga do ściany podwójnym chwytakiem. Dobra, to znam. Żądle kaśnienie przeciwnika z wysokości chwytakiem i zastrzel go. Tak, wyburzenie. Przyczep duży przedmiot do pojazdu i niszcz nim wszystko na swojej drodze. Hmm, to trzeba będzie sprawdzić. I spróbować. Przedmioty frakcji. To jest czaszka akurat uralowców na screenie. E, obszar wpływu. Stwierdzamy do powiększenia wpływu w regionie. Nowe zadanie misji. <laughs> Powiększyć ten teren możesz mieć chaosu. Tak, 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 znam to. Żniwiarze. Mhm. I karaluchy. Sterowanie to znam. Pojazdy pułkownicy. Uuu. Sporo ich tutaj jest. No, troszeczkę będziemy mieć do zrobienia. O, jak milutko. Można sobie potem wszystko wyłączać. Świetnie. Eee, bazy radarowe są tutaj. Mhm, są też.
Twierdzę frakcji, twierdza wojskowa do, do zebrania. Hmm, sporo tego jest, jak widzicie. Jak to osada. Hmm. Ukryj wszystko. Nie, dobra. To już trochę troszeczkę się pobawimy w następnym odcinku, żeby sobie pozwiedzać. Może zrobimy uralowców teraz na sto procent. Potem władujemy się do karaluchów i do pani Bolo Santosi. Zobaczyć, co jest do działania. Troszeczkę sobie jeszcze chaosu nabijemy i wtedy jak będę miał większą połowę gry lub gdzieś tak, no, w połowie gry walniemy sobie misję od yy, agencji, tak więc co ludziska. Z tej strony Maras. Komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć!